Cześć! W tym odcinku chciałem Wam opowiedzieć o różnicach między Tajlandią a Polską, ale konkretnie o tym, co jest fajniejszego w Polsce niż w Tajlandii i za co bardzo lubię Polskę. A więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam Was do obejrzenia właśnie tego odcinka. Jedną z pierwszych rzeczy, które wymienię, to to, że w Tajlandii jest przez cały rok bardzo gorąco. Najzimniej tak naprawdę, kiedy na wyspie Koh Samui, tu gdzie mieszkamy, mamy 26 stopni w roku. Co oznacza, że naprawdę jest bardzo ciepło i te 26 stopni jest praktycznie wtedy, kiedy pada deszcz. Średnia temperatura 30, 32, czasami 40, a odczuwalna czasami ponad 40 stopni. W związku z tym jest bardzo gorąco. To, jeżeli chodzi o Polskę, co jest fajniejsze, to to, że tu jest trochę chłodniej, a mianowicie w Tajlandii nie jesteście w stanie tak po prostu na przykład wyjść sobie na spacer czy na rower, ponieważ jest tak gorąco, że jest to wręcz nieprzyjemne. Natomiast w Polsce, jak pada deszcz, jest trochę chłodniej, 20-15 stopni, to jest to idealna pogoda do tego, żeby właśnie sobie pojeździć rowerem, żeby pójść na spacer, czy też tego, czego nie mamy w Tajlandii, pójść do lasu, tak jak tu, na grzyby. W Tajlandii takich rzeczy nie ma. W ogóle samo wejście do lasu jest dosyć skomplikowane. Tutaj nie ma większych problemów, żebyśmy sobie poszli do lasu. Trzeba się oczywiście ubrać i wysmarować, żeby nas nie zjadły komary czy kleszcze. Natomiast w Tajlandii jest mega gorąco i wchodząc w dżunglę, no to już nie jest takie kolorowe, bo możesz spotkać jakieś dzikie zwierzę czy ssaka, choćby węża. W związku z tym nie praktykuje się tam wchodzenie w głąb lasów czy dżungli, tak jak u nas właśnie w Polsce. To jest, myślę, że pierwsza rzecz, którą znacznie wolę tego niż w Tajlandii, czyli mimo, że jest ciepło, jest super, ale czasami jest za ciepło, żeby wykonywać takie podstawowe rzeczy. Spacer, rower i nie mówiąc o grzybobraniu. Jeżeli byście chcieli się wybrać do Tajlandii na grzyby, to okej i możecie takie nazbierać, ale w większości są to grzyby halucynogenne, a nie takie zwykłe grzyby, jakie znamy, prawdziwki, podgrzybki czy maślaki do jedzenia. W Tajlandii się tych grzybów po prostu nie zbiera. Kolejna rzecz, która naprawdę fajniej wygląda w Europie niż w Azji, i tutaj warto zwrócić uwagę na to, jeżeli ktoś z Was wybiera się do Tajlandii czy Azji, to żeby nie zepsuć sobie takich wakacji, nie możecie wchodzić z jakimś nastawieniem, czyli że my to w Europie mamy tak, a tam jest tak, czyli na przykład dużo więcej śmieci, mi się to nie podoba i nigdzie więcej nie pojadę, ponieważ tak jak tutaj wspominam o tych śmieciach, sami Azjaci, w ogóle Azja, Tajowie, Kambodża, chociaż Tajlandia jest najbardziej rozwiniętym turystycznym krajem, jeżeli chodzi o tutaj środkowo-wschodnią Azję, no niestety oni nie dbają za bardzo i nie mają świadomości zostawiania po sobie porządku, czy nieśmiecenia bardziej, tak? Bardzo często w różnych miejscach leżą śmieci, czy też na przykład ostatnio spotkałem karetkę, która jechała przede mną samochodem, no i ktoś coś zjadł, kierowca w tej karetce i oczywiście papier czy coś za oknem. Tutaj w Polsce nie ma takich rzeczy, czy są coraz mniejsze i zdecydowanie widać, że miasta czy miasteczka są bardziej czyste. Świadomość nasza o to, żeby dbać o to, co jest dookoła i sprzątać po sobie, jest dużo wyższa niż u Azjatów. To mi się w Azji nie do końca podoba. Tam ich mentalność, no niestety, nie wiem, płyną łódką, piją napój, wyrzucają do morza. No niestety, to morze później wyrzuca śmieci na brzeg. Czyli kolejna rzecz to porządek. Zdecydowanie, jeżeli chodzi o czystość, to w Europie, Polsce jest znacznie bardziej to uporządkowane, chociaż w Tajlandii zmienia się to co roku. Natomiast nasza mentalność czystości, nieśmiecenia jest znacznie większa niż Tajów. Co warto dodać, pomału w Tajlandii w niektórych sklepach są na przykład wycofywane papierowe, foliowe worki wprowadzone w papierowe torby. Jest też kilka wysp, między innymi wyspa Koh Chang, gdzie jest zakazany plastik i przeważnie tam nigdzie nie dostaniesz nic w plastiku, ani słomki, nic takiego. W związku z tym małe postępy są, natomiast i tak jesteśmy o lata do przodu, jeżeli chodzi o świadomość z porządkiem. Tutaj zdecydowanie wygrywa Polska. Kolejna rzecz, na bardzo duży plus dla Polski, to są góry i śnieg, czyli narty, snowboard czy sporty zimowe. W Tajlandii tego nie mamy, tak naprawdę jest cały rok ciepło, nie ma śniegu, nikt tam śniegu nie widział. Z ciekawostek, które mogę Wam powiedzieć, to co bogatszy Taj jeździ na wakacje do zimnych krajów, na Islandię, w różne takie miejsca, gdzie jest dużo śniegu. Dla nich to jest zajawka. Wiele osób w Tajlandii nigdy nie widziało śniegu, czyli chodzi mi tutaj między innymi o Tajów. I tak samo wiele osób w Tajlandii tak naprawdę nie zwiedziło nigdy całej Tajlandii, czyli na przykład ludzie z Bangkoku marzą o wakacjach na Koh Samui, bo nigdy tam po prostu nie byli. A więc zima, niekoniecznie zima przez cały rok, śnieg i odśnieżanie, ale góry, śnieg, stoki narciarskie to jest coś, co zdecydowanie bardziej podoba mi się w Polsce. To jest naprawdę, naprawdę świetne. W Tajlandii, żeby pojechać na narty, musimy gdzieś wylecieć. Kolejna rzecz, oprócz śniegu i nart, coś, co jest naprawdę fantastyczne w Polsce, to są jeziora. My tak naprawdę w Polsce mamy wszystko. Jeziora, góry, morze, co prawda trochę zimne. Jeziora. Tutaj chodzi mi konkretnie o Mazury.
O Mazury, czyli jeziora połączone kanałami, gdzie można się przemieszczać. Bardzo duże odcinki z dołu Mazur na górę jeziorami. Jeziora takowe w Tajlandii również mamy. Można tam sobie połapać ryby na przykład. Natomiast no nie są to jeziora połączone kanałami i nie są popularne tak bardzo na jeziorach właśnie pływanie łódkami. Tutaj olbrzymi plus dla Polski, ponieważ no mamy wspaniałe Mazury i chociażby jeziora nad kanałem Elbląskim, które po prostu uwielbiam. Kolejna rzecz to owoce i jedzenie. Tajskie jedzenie jest naprawdę pyszne, fajnie je jeść, ale po dłuższym czasie to jedzenie niestety, przynajmniej mi i mojej rodzinie się przejada. I lubimy jeść polskie jedzenie. Kotlet schabowy, mizeria, takie klimaty. To, czego brakuje mi w Tajlandii, a uwielbiam w Polsce najbardziej, to są chociażby jabłka. Bardzo często kupuję w Tajlandii jabłka, ale są one skądś eksportowane i są niestety, myślę, że tak jak nasze banany, które przyjeżdżają do Polski, tak jabłka, które przyjeżdżają do Tajlandii, są czymś popryskane, czyli są chemiczne. A dlaczego o tym mówię? Ostatnio, ja bardzo lubię jabłka, w Polsce ich mamy bardzo dużo, w Tajlandii są one importowane. I ostatnio przywiozłem, słuchajcie, z Tajlandii worek jabłek, bo kupuję sobie takie paczki po 10 jabłek i zjadam. Przywiozłem je do Polski i leżały, słuchajcie, ponad miesiąc, nic totalnie się z nim nie stało, a polskie jabłka z boku po jakimś czasie zaczęły po prostu się psuć. I wtedy uświadomiłem sobie, kurde, te jabłka muszą być naprawdę jakieś mocno z czymś spryskane czy chemiczne, skoro leżą tyle czasu i nic się z nimi nie dzieje. Czyli jedzeniem dla mnie lepsze jest zdecydowanie w Polsce, plus owoce takie jak jabłko, gruszka, to też można spotkać w Tajlandii, ale nie jest już to tak smaczne jak właśnie w Polsce. A znowu rzeczy takie jak banany nie są takie smaczne jak w Tajlandii tak naprawdę, bo one u nas też muszą dojrzeć w chłodni, wcześniej są czymś spryskane. Czyli jedzenie, jak dla mnie, duży plus w Polsce i mimo że bardzo lubię tajskie jedzenie, to nie wyobrażam sobie żyć tam bez możliwości zjedzenia czegoś naprawdę, jakiejś potrawy polskiej, czy też zjedzenia dobrego jabłka. I tak też jak wylatuję do Tajlandii, to zawsze zabieram ze sobą kilka polskich jabłek. Kolejna rzecz to biwakowanie, czyli spanie pod namiotem. Oczywiście w Tajlandii też jest to możliwe, można sobie kupić namiot, przyjechać z namiotem, rozstawić go i spać. Natomiast jest tak piekielnie gorąco, w ogóle na zewnątrz, co mówić w namiocie, że po prostu nie da się wytrzymać takich namiotów. Jednak w Polsce ta trochę niższa temperatura, czasami znacznie niższa, jest znacznie przyjemniejsza do funkcjonowania w namiocie, czy też życia, ponieważ jak jest trochę chłodniej, możesz nałożyć śpiwór. Natomiast jak jest bardzo gorąco w Tajlandii, to nie włączysz sobie w namiocie klimatyzacji. W związku z tym tutaj, jeżeli chodzi o biwaki w namiocie, zdecydowanie również Polska.
No, nie wyobrażam sobie, nie robiłem tego nigdy, ale nawet nie chciałbym spróbować spania w namiocie w Tajlandii, jeżeli już to, nie wiem, pod chmurką na plaży, ale nie w namiocie. Tutaj, jeżeli chodzi o biwaki, też wygrywa zdecydowanie Polska. Kolejna rzecz to Polacy i ich ogarnięcie. Słuchajcie, my jako naród, moim zdaniem, jesteśmy dużo bardziej ogarnięci i zaradni niż Tajowie. Nie mówię tu o wszystkich, ale takim ogóle. Ale wynika to też z tego, po pierwsze, że w Tajlandii jest naprawdę bardzo gorąco. Nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś pracować w takiej temperaturze. Na początku, jak przyleciałem do Tajlandii, to sam się dziwiłem, że ciężko im tam praca idzie i bardzo długo trwa. Natomiast miałem okazję sam popracować kilka razy w takich temperaturach. Nie wiem, kosić trawę, sprzątać basen czy opróżniać z wody i uwierzcie mi, że praca w takich temperaturach jest naprawdę przerąbana. Stąd też przez to, że jest ciepło, w ogóle takim krajom, które są ciepłe czy tropikalne, no ludzie mniej pracują, mniej im się chce. Myślę, że to wynika właśnie z temperatur. Ale jakby nie było, Polacy naprawdę są dużo, dużo bardziej ogarnięci niż Tajowie, jeżeli chodzi o ogół. I tu duży, duży plus właśnie dla Polaków. Zaradny, potrafi, bardziej nam się chce i tak dalej. Nie wiem, jakby to było, jakbyśmy przenieśli Polaków do Tajlandii, czy też by tak funkcjonowali. Natomiast na pewno byliby bardziej ogarnięci w tych tematach niż w wielu tematach niż Tajowie, ponieważ my jako naród sami jesteśmy bardziej nauczeni pracować, rozwijać się i tak dalej. Także tutaj też olbrzymi plus moim zdaniem dla Polski, jako że jesteśmy bardzo, bardzo ogarniętym narodem. Kolejna rzecz to kobiety. I tutaj możecie się ze mną nie zgadzać, bądź zgadzać. Mi się osobiście Tajki bardzo podobają. Natomiast jeżeli chodzi o mojego syna, to już tu nie bardzo. On znacznie woli polskie kobiety. I dlaczego o tym mówię? Ponieważ my jako kraj, czyli Polska, na tle Europy, mamy naprawdę bardzo, bardzo ładne kobiety. A więc tutaj też to bym postawił na równi. Polskie kobiety, tajskie kobiety, to już w zależności od upodobań, komu się bardziej co podoba. Natomiast olbrzymi plus dla Polski za to, że mam naprawdę bardzo ładne dziewczyny. I to byłoby na tyle. To takie różnice, które udało mi się wyciągnąć, które bardziej pasują mi w Polsce niż w Tajlandii. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeżeli Wam się podobał, please o suba, subskrypcję albo przynajmniej jakiś komentarz, który pozwoli mi znacznie rozbudowywać mój kanał. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!